Położona w Dolinie Noteci gmina Wieleń obejmuje miasto i dziewiętnaście wsi sołeckich. Jest największą obszarowo gminą w województwie wielkopolskim. Około siedemdziesiąt procent całej powierzchni gminy stanowią lasy. Wyjątkowe położenie w Dolinie Noteci daje wiele korzyści, ale także nakłada wiele obowiązków. Gmina Wieleń jest przykładem harmonijnego współistnienia człowieka z naturą. Znajduje się tu osiem obszarów ochrony Natura dwa tysiące, trzy obszary chronionego krajobrazu oraz rezerwat przyrody. piętnaście pomników przyrody rozproszonych po całej gminie Wieleń ma szczególną wartość przyrodniczą i kulturową. Jednym z najważniejszych aspektów ochrony naturalnych ekosystemów w tym obszarze jest zachowanie różnorodności biologicznej. Dolina Noteci jest nie tylko dziedzictwem przyrodniczym regionu, ale przede wszystkim domem dla wielu gatunków roślin i zwierząt. Niektóre z nich są chronione i rzadko spotykane w innych rejonach Polski. Na tym obszarze bytuje ponad dwieście czterdzieści gatunków ptaków, dla których dolina ma ogromne znaczenie zarówno w okresie lęgowym, jak i podczas migracji czy zimowania. W dolinie prowadzone są także programy monitoringu i ochrony siedlisk. Istotną rolę ptaków w tutejszych ekosystemach podkreśla Wieleński Park Ornitologiczny. Noteć jest jedynym połączeniem śródlądowym pomiędzy Wisłą i Odrą. To część szlaku wodnego dla całej Europy, jakim jest międzynarodowa droga wodna E siedemdziesiąt. Szlak ten łączy Europę Zachodnią ze Wschodem. Gmina posiada nowoczesną infrastrukturę sprzyjającą rozwojowi turystyki, w tym bulwary nadnoteckie w Wieleniu z dwoma nabrzeżami cumowniczymi oraz przystanią wodną Łazienki.
Część międzynarodowej drogi wodnej E siedemdziesiąt składa się na najdłuższy znakowany szlak turystyki wodnej w Polsce – Wielką Pętlę Wielkopolski. Rozległa Puszcza Notecka jest jednym z największych w Europie obszarów wydm śródlądowych porośniętych głównie borami sosnowymi. To także doskonałe tereny do rekreacji i wypoczynku. Świadomość walorów przyrodniczych pozwala inspirować mieszkańców do inicjatyw społecznych oraz budować zaangażowanie w tworzenie atmosfery przyjaznej innowacjom, przedsiębiorczości i turystyce. Czyste wody, malownicze krajobrazy to naturalne bogactwo ziemi wieleńskiej. Symbolika gminy czerpie inspirację z natury i nawiązuje do Puszczy Noteckiej. Historyczne korzenie Wielenia i wsi sołeckich powstałych wśród borów setki lat temu do dziś stanowią fundament rozwoju w wymiarze samorządowym. Zrównoważony rozwój gminy z zachowaniem naturalnych walorów przyrodniczych stwarza przyjazne warunki do życia. Dolina Noteci to krajobrazowe dziedzictwo, które trzeba chronić. Troska o naturę i ochrona bioróżnorodności są kluczowe dla środowiska i dla mieszkańców. Miasto i gmina Wieleń. Z natury najlepsze.